Mamy korzystną ofertę dla wszystkich tych, którzy chcą podróżować naszymi pojazdami, pojazdami Kolei Śląskich w grupie. Wkrótce rozpoczynamy sezon intensyfikacji tychże wycieczek, zwykle we wrześniu, wykorzystując jeszcze ładną pogodę. Szkoły planują tego typu wyjazdy, dlatego warto przypomnieć, że tego typu oferta dotyczy nie tylko i wyłącznie uczniów czy też studentów, ale mogą z niej również korzystać na przykład zakłady pracy, które chcą zorganizować wycieczki swoim pracownikom, czy też jakieś zakłady opiekuńcze. Oferta ta dotyczy grup zorganizowanych powyżej 10 osób. Na grupę 10-osobową przypada jeden opiekun, który podróżuje wówczas bezpłatnie. Warto jeszcze wiedzieć, że w przypadku podróży grupowych należy posiadać kartę przejazdu grupowego. Taką kartę można pobrać z punktów odprawy Kolei Śląskich bądź też ze strony internetowej. Po jej złożeniu właśnie do Kolei Śląskich, najczęściej za pośrednictwem również tychże punktów odprawy. Jeżeli mówimy o grupie do 33 osób, to powinniśmy takie bilety na przejazd, też kartę złożyć do Kolei Śląskich na co najmniej 2 dni. Jeżeli jest to grupa większa aniżeli 33 osoby, powinniśmy taką kartę przejazdu grupowego złożyć na co najmniej 4 dni robocze przed planowaną datą wyjazdu. Jeżeli ktokolwiek z indywidualnych uczestników wycieczki takiego przejazdu posiada indywidualne ulgi, to te ulgi również są zastosowane, a oprócz tego no, mamy stosowne ulgi dla tego typu przejazdów. Także zachęcamy, by skorzystać z takiego podróżowania, no i zwłaszcza teraz, kiedy jeszcze mamy ładną pogodę, żebyśmy podróżowali w taki sposób.